Tunezja, kraj po stronie afrykańskiej basenu Morza Śródziemnego. Charakteryzuje się dobrą pogodą i bardzo przystępnymi dla nas cenami. Zamierzam spędzić tu kilkanaście najbliższych dni. Upały są straszne, a to za sprawą antycyklonu Lucyfer, który szaleje nad południową Europą, ale tutaj to chyba znajduje się jego epicentrum. Niestety w pokoju Wi-Fi nie ma zasięgu, więc biuro mam tutaj. Ma to też swoje zalety, bo pracując widzę, co czeka mnie po godzinie piętnastej, gdy skończę, czyli baseny z zimną wodą. A dlaczego po piętnastej? Bo pracuję od siódmej. Mamy tutaj strefę C E T minus jeden, więc gdy w naszej strefie czasowej jest ósma, tutaj jest siódma. Jest sporo gniazdek, tutaj obok stolika również, zasilanie jest, przewiew jest, da się żyć. W związku z sytuacją COVID w hotelu jest bardzo mało ludzi. Jak zapytałem na recepcji, powiedzieli mi, że obłożenie sięga dwudziestu pięciu procent, podczas gdy normalnie jest to siedemdziesiąt pięć procent. Posiadanie przenośnego biura w okolicy basenu i baru basenowego ma jedną zaletę. W końcu nie muszę się dogadywać ze sprzątaczkami, żeby mi nie przeszkadzały między ósmą a szesnastą. Niestety brakuje też klimatyzacji, a w ciągu dnia temperatura sięga czterdziestu sześciu stopni w cieniu, w porywach do czterdziestu dziewięciu nawet i o dziwo woda ma temperaturę trzydzieści pięć stopni, więc nawet jak się chcesz ochłodzić w basenie, to po prostu jest to niemożliwe. Jedynym miejscem, gdzie można się ochłodzić, jest pokój z klimatyzacją. Tunezja wygląda bardzo podobnie do Egiptu, jeżeli chodzi o warunki przyrody, chociaż wydaje mi się, że jest troszeczkę więcej zielonej roślinności. Może nie jakoś mega dużo, ale jednak trochę więcej jest. Hotel, w którym w tej chwili jestem, znajduje się na Dżerbie, czyli tunezyjskiej wyspie na Morzu Śródziemnym. W sumie nie wiem, czy to jest wyspa, czy półwysep, ale chyba wyspa. I może dlatego jest tutaj troszeczkę bardziej zielono. Zauważyłem ostatnio duży wysyp osób, które skorzystały z tego, że nagle pojawiła się możliwość pracy zdalnej i postanowiły wyjechać gdzieś i popracować z ciepłych krajów. Wcześniej poza I T było to niespotykane.
To tutaj właśnie przedpołudnia spędzam nad komputerem, a po południu idę na baseny. Hotel zlokalizowany jest nad samym morzem, więc zaraz po przejściu przez strefę basenów i kawałek zielonego odcinka terenu znajdujemy się od razu nad morzem. W porównaniu do Egiptu Tunezja jest nieco bardziej europejska i mnóstwo jest francuskich napisów wszędzie, ponieważ jest to była francuska kolonia. Samo morze, jak to Morze Śródziemne, ciepłe i przyjemne. Natomiast jeżeli chodzi o cywilizację, okoliczne miasteczko i ludzi, jest tu bardziej europejsko i nie ma tak agresywnego wyszarpywania dolarów i euro od turystów, jak na przykład w Egipcie. Wieczorami temperatura nieznacznie spada, więc też jest to okazja do tego, żeby się troszeczkę ochłodzić. W ciągu dnia nawet zapewniony jest podkład muzyczny do pracy. Taka muzyczka w tle i gwar ludzi przy basenie nawet sprzyja pracy, aczkolwiek pracy nie sprzyjają czasowe przerwy w dostępie do Wi-Fi. Zaletą tej pracy jest to, że całe mobilne biuro mieści się w plecaku. Przez to, że zaczynam pracę o siódmej, na śniadanie przychodzę o szóstej, ma to dobrą stronę, restauracja jest pusta, mogę sobie powybierać spokojnie co chcę, natomiast jedna kawa nie wystarcza. Podczas pracy odwiedził mnie dość dziwny owad, jest on całkiem spory, nie mam tutaj nic dla porównania, niestety nakręconego, ale miał około trzech do czterech centymetrów i był bardzo masywny, taki czołg. Potem okazało się, że jest to świerszcz. Tak, ja też byłem zdziwiony, świerszcze kojarzą mi się troszeczkę inaczej w Polsce. Pracę w biurze umilają zajęcia sportowe.
Ten, ten, yes. Ten, ten. Play for two points.
You are almost champion.
Yes. Net. It's my one zero for me. Oh.
<laughs>
Yes, yes, yes. Champion back.
But to, to be honest, it's a draw because it's one one.
<laughs> Good play. One one, yes.
<laughs>
On the last. On the last, okay. Okay. Yes, for side.
Ten starszy pan pochodzi z Niemiec, natomiast ten młodszy jest Francuzem, który tutaj przyjechał sobie dorobić w wakacje. Ten młodszy bardzo, bardzo upierał się nad tym, że chce zagrać z tym Niemcem w ping-ponga, ponieważ był przekonany o tym, że wygra. Natomiast jak się później okazało, pan z Niemiec po prostu spuścił mu łomot i to taki całkiem srogi. Niestety w nocy już wylot, czwarta czterdzieści pięć wyjazd z hotelu, dziewiąta trzydzieści samolot do Polski, trzynasta trzydzieści lądowanie, więc godzina przesunięcia, lot trwa trzy godziny, trzy i pół. W sumie nie powiem, chętnie się trochę ochłodzę, aczkolwiek chyba bym znowu gdzieś poleciał niebawem. Zdecydowanie wolę takie klimaty niż nasze deszczowe. Idę. Skończyłem pracę, idę na basen. Zrzucić temperaturę z czterdziestu sześciu na trzydzieści pięć.